Siema ziomki, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki odcinek uzupełniający do pełnego deskowania, bo było bardzo wiele zapytań i trochę takich sprzecznych informacji odnośnie tego, czy deskujemy ze szczelinami, czy deskujemy szczelnie deska do deski. Można powiedzieć, że ten odcinek na bardzo szczególną prośbę jednego z widza, więc tłumaczę, czemu robiłem deski do styku i skąd się wzięły te szczeliny, czy robiłem ze szczelinami, czy nie. Nie, robiłem ziomki do styku, bo oczywistą oczywistością jest fakt, że deskujemy deską calówką, z tartaku, tak, różnych zazwyczaj szerokości. Nie wybieramy tych najdroższych desek ciętych na wymiar. Ewentualnie niektórzy stosują deski te, które używane były do szalowania stropu, tak. Każda opcja jest dobra, ale w każdym razie deska bezpośrednio z tartaku ma wilgotność do 50%, jest mokra. Bijemy deski do styku, przybijamy papę, a później, czy membranę ewentualnie, tak? A później te deski wysychają i robią się <laughs> szczeliny i później dlatego mamy i tak deskowanie ze szczelinami. Gdybyśmy od razu zostawili szczeliny i potem powstałyby po prostu większe, nie? Ale jak sama nazwa mówi, robimy pełne deskowanie, a nie deskowanie szczelinowe, tak? Także żadnych szczelin od razu nie zostawiamy, te szczeliny pojawią się same po jakimś czasie. Chyba że robimy to tak jak w Stanach, płytę OSB, wtedy jest pełniutkie deskowanie bez żadnej szczeliny, wiadomo, tam jest odpowiednia wilgotność, ale generalnie myślę, że wszystkie mity zostały rozwiane. Deskujemy do styku, a szczeliny powstają same. Dobra, trzymajcie się, cześć.